Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Kolejne doniesienia z walk na terenie obwodu kurskiego wskazują na coraz większe nasycenie frontu oddziałami rosyjskimi, co skutecznie utrudniło Ukraińcom prowadzenie działań bojowych o charakterze zaczepnym. Oprócz regularnych oddziałów rosyjskich na froncie mieli pojawić się także najemnicy lub, jak kto woli, ochotnicy. Jedną z takich formacji jest dywizjon, chociaż bardziej pasowałoby określenie batalion Normandia Niemen. I tak proszę nie regulować swoich odbiorników, bowiem od kilku miesięcy na froncie wojny rosyjsko-ukraińskiej aktywnie działają Francuzi, którzy walczą po obu stronach barykady. Według wielu mediów zachodnich zostali oni zwerbowani przez rosyjski wywiad, mowa o tych z Normandia Niemen. Pozostaje jednak faktem, że po stronie rosyjskiej takie siły są. I te siły, czyli batalion czy dywizjon Normandia Niemen, wykorzystuje drony. Zdaniem wielu zachodnich redakcji działania batalionu miały być wykorzystywane przez Rosjan propagandowo, na co wskazywało przyjęcie przez jednostkę nazwy słynnego francuskiego pułku lotniczego, który brał udział w II wojnie światowej i walczył w jej trakcie na froncie wschodnim. Aktualnie niewiele wiadomo na temat operacji prowadzonych przez Francuzów z Normandia Niemen, jednakże pierwsze doniesienia na temat pojawienia się tej formacji na froncie pochodzą ze stycznia bieżącego roku, gdy personel batalionu, czy też dywizjonu, miał przeprowadzić uderzenia rakietowe na stanowiska francuskich ochotników walczących po stronie ukraińskiej. Jak powszechnie wiadomo, zgodnie ze starą francuską zasadą sięgającą czasów napoleońskich, Francuzi walczą po obu stronach i generalnie lubią się wzajemnie wysyłać do lepszego świata. W przypadku ataków na stanowiska dowodzenia francuskich jednostek ochotniczych walczących po stronie ukraińskiej, które zostały przeprowadzone 16 stycznia bieżącego roku, po stronie ukraińskiej miały być ofiary, których liczbę podawano jako w sumie 80 osób, z czego około 60 miało zginąć. Pojawienie się jednostki występującej pod nazwą Normandia Niemen, wykorzystującej głównie drony, stanowiło potwierdzenie pojawiających się już wcześniej przypuszczeń, zgodnie z którymi Francuzi mieli walczyć zarówno po stronie rosyjskiej, jak również po stronie ukraińskiej. Jednostka ma wykorzystywać m.in. drony Shahed 136, które w rosyjskiej służbie znane są jako Gierań 2, jednakże nie zostało to do końca potwierdzone.
Na tym jednak nie koniec doniesień z frontu kurskiego, że tak go sobie opisowo nazwiemy, bo Ukraińcy posuwają się tam naprzód. W sumie głębokość ich wyłomu w rosyjskim terytorium ma według stanu z 15 sierpnia wynosić 42 km, co z jednej strony jest niezłym osiągnięciem, a z drugiej strony dość jednoznacznie wskazuje na to, że początkowo strona ukraińska zaangażowała do tej operacji niezbyt liczne siły, które były później zwiększane w miarę postępów. Oczywiście nie wszystko idzie po myśli Ukraińców. Wojska ukraińskie wciąż napotykają na spore problemy, chociażby w postaci dużych zgrupowań rosyjskich żołnierzy, którzy pozostają na tyłach wojsk ukraińskich. W ostatnich dniach donoszono o wzięciu do niewoli 120 żołnierzy rosyjskich, którzy po ukraińskim ataku pozostali na swoich umocnionych stanowiskach i poddali się dopiero po kilku dniach od tego, jak zostali odcięci od własnych sił. Doniesienia o rosyjskich jednostkach działających na ukraińskich tyłach pojawiają się coraz częściej. Jednakże ukraińskie media sugerują, że grupy te są na bieżąco likwidowane przez Służbę Bezpieczeństwa Ukrainy, chociaż wydaje się to mało prawdopodobne, że wszystkie takie grupy nagle są likwidowane. Nie oznacza to jednak, że Ukraińcom wiedzie się tylko dobrze. W ostatnich dniach potwierdzono utratę jednego Su-27 w ataku, o którym mówiłem kilka dni temu, gdy bardzo wielu komentujących a priori odrzucało to, co mówię. Jednocześnie także w polskich mediach poinformowano o śmierci ukraińskiego pilota samolotu wielozadaniowego MiG-29 z 40. Brygady Lotnictwa Taktycznego. Za sterami MiGa-29, zestrzelonego z dużej odległości przez rosyjski samolot wielozadaniowy Su-30, poległ 27-letni pilot kapitan Aleksander Miguła. Miguła miał już spore doświadczenie w wykonywaniu lotów bojowych, gdyż zdaniem niektórych komentatorów od początku wojny wykonał około 160 lotów bojowych. Nie wiadomo jednak nic na temat zwycięstw powietrznych, które miałby zapisać na swoje konto. Należy więc przypuszczać, że takich zwycięstw nie odniósł. W sumie jest to 11 MiG-29 utracony przez Ukraińców od początku 2024 roku. Ukraińskie straty w samolotach bojowych od początku bieżącego roku wyniosły już 25 maszyn i zaczynają stanowić poważny problem dla Kijowa. Dla porównania w tym samym czasie udało się potwierdzić stratę 19 rosyjskich samolotów, ale wiele wskazuje na to, że można śmiało mówić już o 20, gdyż w dniu 15 sierpnia pojawiły się doniesienia o katastrofie samolotu bombowego Tupolew Tu-22M3, który miał ulec zniszczeniu na krótko po starcie z bazy lotniczej Biełaja w obwodzie irkuckim.
Samolot miał zostać utracony na skutek usterki lewego silnika. Załoga próbowała zapanować nad maszyną i lądować awaryjnie, ale na pokładzie samolotu wybuchł pożar, który zmusił lotników do katapultowania się. Według polskich mediów cała trzyosobowa załoga przeżyła. Doniesień tych, bardzo chętnie podawanych przez polskie i ukraińskie media, jak do tej pory nie potwierdzili Rosjanie. W ostatnich dniach pojawiają się także doniesienia, i to potwierdzone, o dużej aktywności rosyjskich śmigłowców szturmowych. Działania te prowadzone są na terenie obwodu kurskiego, gdzie do działań nocnych wykorzystywane są śmigłowce Mi-28MN, które jak do tej pory nie były wykorzystywane na dużą skalę przez Rosjan, którzy generalnie od lat wychodzili z założenia, że prowadzenie operacji z udziałem śmigłowców szturmowych po zmroku w nocy nie jest zbyt dobrym pomysłem. Pozostając przy śmigłowcach, to potwierdzono utratę jednego Ka-52, który miał zostać zniszczony przez Ukraińców w dniu 10 sierpnia na terenie obwodu kurskiego. Rosjanie potwierdzili utratę maszyny, a także śmierć obu członków załogi. Pozostając przy śmigłowcach Ka-52, to trzeba wspomnieć, że ich załogi nadal mają spore problemy z rozpoznawaniem celów i od kilku dni mówi się o kolejnych pomyłkowych atakach na własne wojska przeprowadzonych przez pilotów śmigłowców Ka-52. W godzinach wieczornych 16 sierpnia Ukraińcy zaprezentowali w internecie nagrania przedstawiające uderzenia lotnicze na most w rejonie Głuszkowa na terenie Rosji. Wcześniej, w dniu 16 sierpnia, informowano o atakach na ten most z wykorzystaniem rakiet. Działania Ukraińców sugerują, że chcą utrudnić wsparcie dla jednostek rosyjskich walczących na terenie Koarowki i Snagost. Ze strony Rosjan jest to część większej operacji, w ramach której walki toczą się w rejonie Anastazjewka, Kauczuk, Kornerowo, Aleksandria, Myryna, Kazachija Loknaja, Plechowa i Połszarnoje. Jednocześnie w dniu 14 i 15 sierpnia pojawiły się doniesienia o dużych grupach rosyjskich dronów Gierań-2 działających w rejonie m.in. Sum na terytorium Ukrainy. 16 sierpnia poinformowano także, że ukraińskie oddziały przesunęły się o około 1-2 km względem pozycji z poprzedniego dnia, a do starć z nieprzyjacielem doszło w rejonie miejscowości Małaja Loknaja. Rosjanie pochwalili się natomiast skutecznym odparciem ataku rakietowego na Krym, w którym miało zostać wykorzystanych 12 pocisków Atak MS, które zostały zniszczone przez rosyjską obronę przeciwlotniczą. Rosjanie zaś przeprowadzili, według Ukraińców, całkiem sprawne ataki rakietowe na Sumy i Dnipro, gdzie w ciągu dnia kilkukrotnie ogłaszano alarmy przeciwlotnicze. Miało dojść także do zniszczenia kilku celów powietrznych przez ukraińską obronę przeciwlotniczą Ale na terenie obu miast donoszono o silnych eksplozjach. Rosjanie donoszą także o pierwszych poważniejszych sukcesach w zwalczaniu ukraińskiej broni pancernej z wykorzystaniem dronów Lancet, które mają być wykorzystywane na terenie obwodu kurskiego. W dniu 15 sierpnia zniszczenia jednego z ukraińskich czołgów Challenger 2 miał dokonać właśnie dron tego typu. Challengery zostały dostarczone na Ukrainę w marcu 2023 roku. Wówczas pierwsze maszyny zostały odebrane przez 82. Brygadę Powietrzno-Desantową, ale przynajmniej część z nich miała zostać zneutralizowana i utracona w walce jeszcze przed końcem roku. Obecnie pojazdy tego typu wykorzystywane są na kierunku kurskim i co najmniej jeden z nich został zniszczony przez dron Lancet 3, który został wykorzystany do tego celu niedaleko miasta Sudża, kontrolowanego przez Ukraińców. Najprawdopodobniej doszło do wybuchu magazynu amunicji i czołg nie nadaje się do remontu. W podobny sposób miało zostać utraconych więcej ukraińskich pojazdów pancernych, m.in. sprowadzone z USA M1A1 Abrams. Potwierdzenie ukraińskich strat przyszło także z najmniej oczekiwanej strony, a mianowicie z Twittera niejakiego kapitana Listowskiego, który pokazał nagranie przedstawiające zniszczenie ukraińskiego systemu Patriot w rejonie Dnipro. Zniszczenia zestawu dokonał najprawdopodobniej rosyjski Iskander M. Ukraińcy jednak muszą mieć coraz poważniejsze problemy i ponosić coraz większe straty. Właśnie teraz na nagraniu widzą Państwo dwóch rosyjskich żołnierzy, którzy według jednego z blogerów mieli na rowerach wyskoczyć w odwiedziny do rozbitej ukraińskiej kolumny na terenie obwodu kurskiego. Nie jestem do końca pewien, bo nie czuję się zbyt pewnie w rozpoznawaniu pojazdów bojowych używanych przez obie strony, ale miałem przez chwilę wrażenie, że widzę ukraiński lekki transporter Kozak, głowy jednak za to nie dam. Nagranie tak czy inaczej ciekawe, podobno przedstawia żołnierzy rosyjskiej 810. Sewastopolskiej Gwardyjskiej Samodzielnej Brygady Piechoty Morskiej, ale jest to raczej nie do potwierdzenia. Natomiast nie powinno budzić wątpliwości, że straty ukraińskie rosną i będą rosły nadal. Już od samego początku operacji prowadzonej przez Ukraińców na terenie obwodu kurskiego, Ukraińcy uczestniczyli w bardzo zaciętych walkach toczonych na terenie kilku wiosek, gdzie Rosjanie podjęli działania opóźniające. Pierwsze takie starcie miało miejsce w okolicy wioski Kauczuk. Kolejne duże starcie, które zostało dostrzeżone nawet przez polskie media, rozegrało się w okolicy wioski Kamysznoje na południowy wschód od Sudży. Rosjanie jednocześnie nadal prowadzą ofensywę na terenie Donbasu. Walki na Donbasie koncentrują się w rejonie doskonale znanej Awdijiwki, gdzie Rosjanie przeprowadzili udane działania na północny zachód od miasta. W rejonie tym nie ma poważniejszych umocnień przygotowanych przez wojska ukraińskie. Warto też spojrzeć na najnowsze rosyjskie sukcesy według Calibrated Maps, chociaż zapewne za chwilę usłyszę, że jest to kolejne onucowe i ruskie źródło. No ale cóż, mniejsza z tym. Otóż według wspomnianego źródła Rosjanie posuwają się naprzód w Chrodiwce, gdzie kontrolują już 1/3 miasta i poza Żelannym, gdzie zdobyli dwa duże ukraińskie punkty oporu. W dniu 15 sierpnia w rękach rosyjskich miało się także znajdować ponad 80% miejscowości o bardzo memicznej nazwie New York. Tego dnia wojska rosyjskie miały odnieść także sukcesy w Mykołajiwce, gdzie opanowały większość, jeśli nie całą miejscowość, odcinając w ten sposób dostawy zaopatrzenia docierające do oddziałów ukraińskich przez rzekę Wowcza. Jednym słowem potwierdzają się moje słowa sprzed kilku dni. Złapał kozak Tatarzyna, a Tatarzyn za łeb trzyma. Na marginesie pojawia się coraz więcej materiałów, na których pojmani ukraińscy żołnierze mają różne znaczki sugerujące, że są albo byli pracownikami energetyki. Takie dwa piorunki. Nie powinno to dziwić, ponieważ aż do 10 czerwca bieżącego roku obowiązywało embargo na dostawy uzbrojenia dla ukraińskiego pułku Azow, który był uznawany przez władze amerykańskie za organizację terrorystyczną i neonazistowską. Sankcje nałożone na azowowców zostały jednak warunkowo zniesione w czerwcu tego roku. A co się jeszcze tyczy doniesień z frontu kurskiego, to w godzinach wieczornych w dniu wczorajszym, czyli 16 sierpnia, pojawiły się także doniesienia na temat wycofujących się jakoby to w nieładzie, jakoby to często w cywilnych ubraniach, żołnierzach z ukraińskich 80., 82. i 154. Brygady, które brały udział w działaniach w rejonie Kurska. Doniesienia te należy jednak traktować bardzo nieufnie, bo żeby żołnierze zajmowali cywilne samochody i po cywilnemu przebijali się do swoich, to musiałoby być bardzo źle, a wiele wskazuje po prostu na to, że na tym odcinku wojska rosyjskie nawiązały kontakt bojowy z Ukraińcami, odniosły niejakie sukcesy i teraz pojawiają się historie na temat uciekających w nieładzie oddziałów ukraińskich. Tak czy inaczej, pomimo deklaracji o wielkich sukcesach strony ukraińskiej, coraz więcej przemawia za tym, że jednak miałem trochę racji, gdy kilka dni temu mówiłem, że nie jest aż tak kolorowo. I to oczywiście dla obu stron.
Bez względu na wszystko bardzo serdecznie dziękuję wszystkim widzom wspierającym. Zachęcam, abyście dołączali do tego zaszczytnego grona, co możecie zrobić za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Zachęcam zwłaszcza do wspierania poza YouTube'em, ponieważ takie wasze wsparcie jest dla mnie szczególnie istotne, zwłaszcza w sytuacji, gdy algorytm YouTube'a wytnie mi psikusa. Możecie znaleźć mnie także w serwisie Odysee, który jest alternatywą dla YouTube'a. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale, który przy odrobinie szczęścia powinien pojawić się na kanale już wkrótce. Cześć i czołem.